Lelów wypowiada wojnę komarom i wynajmuje nietoperze. Urzędnicy stworzyli nawet dla nich specjalne budki. Nietoperze dają gwarancję szybkiego pozbycia się uciążliwych owadów.
Najlepiej czują się, widząc świat do góry nogami. I co by złośliwcy nie mówili, że nie dowidzą, nie dosłyszą i wszystkiego się czepiają, to dzięki nim w Lelowie już wkrótce ma komar nie siadać.
Cała akcja jest bardzo dobra. Myślę tylko, że w tym roku jednak komary były górą. Nietoperze chyba nie dały sobie z nimi rady. Komarów jest bardzo dużo, wszystkie gryzą. Mam nadzieję, że nietoperze wezmą się w końcu do roboty.
Jest na to szansa, bo Nocek, Gacek i Mopek, a takie nazwy noszą, to nienasyceni smakosze komarzej diety pod każdą postacią. To wystarczy, by z urzędu w Lelowie dostały własne M1.
Budki, które są specjalnie skonstruowane dla nietoperza, one się tam chętnie gnieżdżą. No i w związku z tym możemy sobie zapewnić swoje prywatne nietoperze, mając te budki tak jak budki dla ptaków.
Kilkadziesiąt batboxów gmina rozdała za darmo. Nietoperzy socjal się jednak skończył i teraz taki domek można im tylko kupić.
Zauważyć, że w środku tam przebywa.
Niestety trudno je śpiące, zwisające w takiej budce spotkać.
Mimo że ma 100 różnych innych miejsc, gdzie mógłby na tym podwórku przebywać, niemniej jednak wybrał sobie miejsce, właśnie tą budkę. Może zna język i podpisana budka dla nietoperza i znalazł, że to jest jego siedlisko.
A że jeden taki nocek w ciągu jednej tylko nocy może pożreć nawet 3000 komarów, doczekały się statusu lelowskiej broni biologicznej.
W latach ubiegłych nietoperze, no wydaje mi się, że pomagały. Bo można, mówię, można było otworzyć okno, całą noc można było mieć otwarte okno.
Na razie otwarte jest też pytanie, kiedy komarzy koszmar minionego lata powróci.
Wystarczy.